Dzięki uprzejmości bazy nurkowej Krnica Dive w Chorwacji przyjechaliśmy tutaj z grupą jedenastu nurków z Polski, aby no, wyciągać właśnie sieci, które, które tutaj zalegają i zanieczyszczają nasze ulubione wraki i rafy, które są w okolicy. I teraz przez dwa dni pracujemy na morzu, żeby oczyścić jak najwięcej miejsc z tych porzuconych sieci.
Dziękujemy Wam za oglądanie naszego materiału. Akcja Ghost Diving Poland w Chorwacji dobiega końca. Teraz czas skupić się na czymś u nas, na Bałtyku.
Tak jest. Jeżeli podobał Wam się ten film, koniecznie udostępnijcie go na Waszych mediach społecznościowych i jeżeli chcielibyście do nas dołączyć, to skontaktujcie się z nami. Kontakt na pewno znajdziecie w linkach w opisie. Do zobaczenia i trzymajcie się.